Vlogust dzień dziewiąty. Fuck, już prawie połowa miesiąca. Zdecydowanie zaczynam ten dzień od stresowania się. A, mam za mało napisanej książki, nie ćwiczę. Jadę dzisiaj do Białego, a w Białymstoku zawsze jestem jeszcze mniej produktywna. I już jest siódma. Ja jeszcze nie jestem spakowana. W przyszłym tygodniu mam urodziny, więc będę produktywniejsza w tygodniu urodzinowym. Potem przyjeżdża do mnie siostra. A potem wyjeżdżam do Edynburga. Miałam tyle zrobić. Czy się nakręcam? Tak. Dodatkowo, wiecie co wczoraj zrobiłam? Dałam obcemu ziomkowi mój numer. Bo stwierdziłam, czemu nie? Wygląda na miłego, sympatycznego, a nie chciałam się dzielić moimi social mediami, bo mam wrażenie, że jak dam komuś moje social media, to generalnie już zna całe moje życie. Może się doszukać wszystkiego. I numer wydawał mi się bezpieczniejszy. I ziomek uświadomił mnie, że przez to, że mam iPhone'a i uzupełniłam zdjęcie i dane, to generalnie i tak zna moje nazwisko w tej chwili i widzi zdjęcie sprzed dziesięciu lat. I że skoro nie chcę rozdawać moich social mediów, to może powinnam pomyśleć o wyłączeniu tej opcji. I miałam takie... Fuck. Z plusów, no to wydaje się miły i sympatyczny. Wystresowało mnie to, bo nie wiem, ilu osobom dałam mój numer. Co nie brzmi dobrze, to może bardziej świadczy o mnie. Ale tak czy siak jestem debilem i z tym zaczynamy dziewiąty dzień. Wrzuciłam pranie. Jest siódma trzydzieści, siadamy do edycji, ale mam wrażenie, że jesteśmy w strasznej dupie. Wyedytować i wrzucić filmik, spakować się, zajść do paczkomatu i chciałam jeszcze posprzątać ten pokój. Czy coś jeszcze miałam zrobić? A, przydałoby się też wyedytować TikToki. I to wszystko chciałabym zrobić do godziny dwunastej, ale Miśka jeszcze idzie o jedenastej do biblioteki odebrać książkę Naturalsów. Część druga. Więc może wyjedziemy trochę później. Tak czy siak powiedziałam rodzicom, że będziemy na obiad. A do Białegostoku jakimś cudem ludzie mówią, że jadą półtorej godziny. My zazwyczaj jedziemy dwie, dwie piętnaście. I w sumie szybciej jeździłam z Bielan, bo mieszkam przy samej S osiem, niż jak teraz muszę się przebić przez obie Pragi. Ale tak czy siak. Dziesiąta jedenaście. Vlogust dzień ósmy się zapisuje. Możemy w tym czasie przygotuję wysyłkę. Postanowiłyśmy z Klaudią wymienić się bransoletkami, bo nie udało nam się rzeczywiście na koncercie, więc wybrałam dla niej bransoletki. Nie wiem, kiedy dostanie, więc może niech to będzie dla niej niespodzianka. I kartkę. I Kopertę, więc to teraz uzupełnię. dziesiąta czterdzieści pięć. Filmik jest już na YouTubie z przygotowaną miniaturką, ze wszystkim. Jest cholernie późno. Muszę pomyśleć, co zabieramy ze sobą do Białegostoku, czego potrzebuję. Walizka. Urodzinowa opaska. Sukienka. Pojadę w leginsach i w razie czego biorę jedne długie.
Said aren't even there.
Na pewno biorę za dużo rzeczy, ale nie wiem, czego potrzebuję. Kosmetyki, prostownica, lokówka, aparat, ta jednorazówka. Stwierdziłam, że chyba zacznę od mojej imprezy urodzinowej, że to będzie pamiątka z pierwszych dni jako trzydziestolatka, ta klisza. Ostatecznie biorę dwie książki, ładowarki, dokumenty, o, może jakąś torebkę ładniejszą, ale moją nerkę też biorę. Chyba jestem spakowana, a muszę rozwiesić pranie. Tu jest syf, kurz wala się po ziemi. Nie komentujmy. Torby, które ze sobą biorę, plus kurtka jeansowa, wezmę jedną, jeszcze nie wiem, czy niebieską, czy czarną. dwunasta trzydzieści trzy, wyjeżdżamy. Powiem ci szczerze, że już tęsknię za naszym domkiem i nie chcę się jechać. Jesteśmy na stacji benzynowej, jest cholernie drogo. Z jakiegoś niewyjaśnionego powodu jest kolejka do jednego dystrybutora. My stanęłyśmy przy drugim, które było puste. No ale okej. I chcę gumę do żucia i chce mi się strasznie spać. Ale poza tym wszystko jest ok.
Botanical baby, my botanical, botanical baby, my botanical.
Przyjechałyśmy. Już jestem padnięta. Coś przekąsimy i będziemy kminić co dalej, ale ogólnie jest remont, więc wszyscy jesteśmy ściśnięci, więc nie jestem fanką tego przedsięwzięcia. Plan jest taki, że teraz wsiadamy w auto i jedziemy na lodowisko. Założyłam już długie spodnie i długie skarpetki. I potem zajedziemy do galerii jeszcze popatrzeć na sukienki.
Do what do I want you?
Podekscytowana? Ile wytrzymamy? Godzinę.
Be my botanical, you.
Misia próbuje ogarnąć jazdę od tyłu.
Co? Chcesz coś powiedzieć?
Chcę zrobić obrót.
To był obrót. Ja próbuję ogarnąć obroty, wcale nie jest lepiej.
I ta dziewczynka w międzyczasie siu, siu, siu.
I jak wrażenia? Jak się bawiłaś? Jak oceniasz swoje?
Moje skille oceniam na zero, <laughs> ale cieszę się, że poszłyśmy. W sensie tak miło jest się przejść, przypomnieć sobie, jak się jeździ i później znowu nie jeździć dziesięć lat. Także.
Dzisiaj było ciężko, raz upadłam tak na dupę, że myślę, że jutro nie wstanę. Ale pod koniec znowu w miarę się obracałam. W sensie obracałam się źle, ale się nie bałam bardzo w mojej głowie. Teraz jedziemy do Alfy, która jest obok tam.
Botanical, you put me through. What do I need?
Czy jest zacięta kamera?
No taka
<laughs> Slow motion. No mi się bardziej podoba ciemniejszy. Ale to ja. Lody naprawdę spoko, chociaż jak już mówiłam Michalinie, nie jestem wielką fanką McFlurry. Moim ulubionym deserem było lody z espresso, które były na pewno na lotnisku, ale Miśka w ogóle ich nie kojarzy. A Miśki ulubionym deserem było frappe.
karmelowa, które było przez kilka dobrych lat. Wracało tylko na wakacje. Ja wtedy byłam podekscytowana, tak jak ludzie czekali na drwala, tak ja czekałam na dzień wprowadzenia z powrotem karmelowego frappe. I później chyba miało jeden rok, że było cały rok i później wycofali je kompletnie.
Nie wiem, co się tutaj dzieje ze światłem, bo jakaś galeria chyba się zamyka. Ale się nie przejmujemy. Nie śpieszy nam się do domu, jak widać. Czas z rodziną jest ważny.
Nic a nic.
<laughs> Spędzamy go rodzinnie.
Cieszę się, Ola, że możemy tutaj razem posiedzieć, bo dawno nie spędzałyśmy ze sobą czasu.
Mama czeka. Mama jest podekscytowana. Chcę tylko, żebyśmy były pod jednym dachem.
Myślę, że przyjdziemy i my o, jak było na łyżwach.
No to fajnie. My jesteśmy w trakcie trzeciego sezonu serialu, którego nie widzieliście.
No to fajnie. Mhm.
Więc...
Chcecie z nami? Nie, no jak chcecie z nami coś obejrzeć, to my możemy wyłączyć. Prawda?
Chcesz iść jutro ze mną na rower?
Nie.
Podczas rodzinny jest bardzo ważny.
<laughs> Może zapytam tatę, czy nie chce. Myślę, że mógłby się zgodzić. Myślisz, że mnie nagra, jak go poproszę? Zauważyłaś, że powiedziałam o tym, o y, Octobody i był podekscytowany?
Może tak.
W sensie może podekscytowany to mocne słowo, ale był taki, o no, możesz się nagrywać, fajnie.
Mhm.
Myślisz, że subskrybuje mnie?
Tata to jest mała influencerka. Ja myślę, że on był taki slay jako twój menadżer. O.
O, nie mamy nic więcej w sumie do powiedzenia.
No.
Dziękuję Poli za przypomnienie, że mam kupić y, balsam do ciała. Byłam w galerii, nie kupiłam. Ale jutro też jest dzień. W ogóle mam wrażenie, że dzisiaj byłam taka booked and busy, ale nic nie robiłam.
Przyjechałyśmy do domu.
Witam w moim królestwie. Chciałam zrobić wieczorną rutynę z wami. W tej łazience nie mam was gdzie postawić. No żałosne. Mam ze sobą przyborniki. Tym zmywamy twarz. To jest chyba mój ręcznik za sąsiadów z powodu remontu. Mam dzisiaj rodziców, jutro babcię. W środku jest CeraVe. Chciałam już wkładać płytkę retencyjną, ale jeszcze paski. Najprawdopodobniej poczytam książkę, posiedzę na laptopie i pójdę spać, więc będę się żegnać. Dzięki za dzisiaj, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się za dwadzieścia cztery godziny. Buziaczki.